Siemaneczko, z tej strony Maras TV i jak pamiętacie, zrobiłem początek przed meczem Francja Palmeiras. Więc rozpoczynamy mecz. Francja zaczyna i ja nie potrafię za bardzo grać w PS, dlatego jestem trochę taki wolny. Biegać potrafię, triki też potrafię. Jacob chyba nie potrafi. Vive też. Ja już zapomniałem jak. I wpadnie bramka. Francja nie czuwa. Gol. Nie, rzut rożny. Widzicie, to trochę wygląda jak FIFA. Tylko że jak się trafi bramkę, są inne cieszynki. Po prostu coś innego. Sisioko. Do Karima Benzemy. Nie wiadomo po co do niego podawałem. Valbuena. Widzicie? I już. <clears throat> Próbowałem strzelić, ale zbyt ostry kąt. Fernando Pras, prawonożny bramkarz. Chciałem powiedzieć zawodnik już. Strzelimy se z dystansu. Jak nie? Jak on nie trafił? Wy to widzieliście? Hukłem tak mocno, a on... Fuu, piłka do kosmosu. Dobra, jedź, lecimy z koksem. Tak, troszkę za mocno. Cały czas Francja przy piłce. To jest coś dobrego. Dawno nie grałem w PS-a. Dlatego widzicie, że za bardzo tych trików nie używam, jak mam piłkę. Patrzcie, to jest ten trik. Schneiderlin. A, se podam. Ej, no. Jest, jest. Tu. I tu. Ajajaj. Gorzej mi się gra w PS-a niż w FIFA. Widzicie, jakie strzały? A jakbyście zobaczyli mecz Barcelona-Real. Co się działo w tym meczu, to wow. Tu mecz będzie trwał 7 minut. Jak to zawsze trwa PS. Nie, nie. Wywaliłem to i on do tego nie pobiegł.
Trudno się trochę gra, ale dobra, dobra. Dobra, dobra, nie narzekam. Bo jeszcze będę tak narzekał zaraz, że w ogóle nie trafię. A ja tak mam. Robiłem zmiany w razie czego. Pogba wchodzi za Valbuenę. Paul Pogba. I teraz będzie kim wrzucać. Teraz tak się będzie grało w PES-a. I znowu. Oni są przy piłce, to ja im odbiorę. To będzie trochę wstyd, jeśli mój kolega ze mną wygra. Rodrigo Varan. Jak? Skąd on? Ojojoj. Ojojoj. Leżą i płaczą na tym boisku. Biedni. Rique Evra. Do Paula Pogba, a ja miałem wrzucić. O, żółta kartka. Schneiderlin. Sisioko. No teraz se strzelimy. Wow. I mamy rzut rożny. Jeżeli lubicie piłkę nożną, to bardzo fajnie. Paul Pogba. Ajajaj, Fernando Pas. A ja zawsze mówiłem Pras. A to se Matuidim strzelimy. Ajajaj, Matuidi celniej. Tak jak Benzema wpakował. Ale nie w tym meczu, bo se grałem. A Grizzly. <laughs> Podał se normalnie przez wszystkich. I myślał, że my tego nie przyjmiemy. To ja już tą akcję zastopuję, patrzcie. O, ty nie wrzucisz. W śliskiej akcji stop. Mówiłem? Tak się wykopuje piłkę.
A jeszcze ja to, jakbym to przejął i tak nagle trafi bramkę. I metr trwa 6 minut. Wow, nowy rekord. Takie, i tak mecz się skończy 7 minut. To jest tak. Jest! Wy widzieliście, co ja zrobiłem. Już bym przegrywał 1-0. Tak się bym wkurzył. Bym pada zniszczył.
Ale możesz dzisiaj?
No. No dobra, więc gramy. I dwóch zabitych tych. Dobra, uciekamy, uciekamy. Sissoko. Trafi bramkę. Jeżeli mnie nie słychać, to piszcie komentarze. To za każdym odcinkiem będę mówił głośniej.
Marek.
Co?
A teraz to wszystko ja miałam.
Dobra, więc gramy. Chcecie więcej części poszukiwania Grześka? Łapki w górę. To będzie rozwijało mój kanał i będzie więcej, dużo, dużo więcej tych filmików. Z różnych gier. Mogę z Harry'ego Pottera.
Ale wiesz, jak będę wyprawiała serię Harry Potter?
Ja ci nie pozwalam na moim koncie na YouTube. Żartuję. Schneiderlin czerwona kartka, tak? Nie. A to ja dokończę. Będziemy dzisiaj może, jeśli ja będę chciał, szukali Grześka. Słupek. Słupek. Niemożliwe. Dobra, dobra, dobra. Uważajcie już. Ja też potrafię szybko biegać. Jak on mnie połatał. To jest tak... Nie. U. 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 Widzieliście? Pierwszy strzał na bramkę. Pierwszy.
<sighs> Jak ja nienawidzę tej gry. Nie. Jeszcze teraz będzie przywilej był. Widziałem się na sędzie, patrzałem. Przywilej korzyści, jak zawsze. Mówiłem. Mówiłem. Nie będzie strzelał. Dobra, to teraz ja nawet bramki nie zdołam trafić. Ja z piłką biegnę Polem Pogbą. Paul Pogba. Paul Pogba. To jest ten zawodnik. To jest jeden z moich ulubieńców. Jest! Celebruję. Halo? Halo? Głupia goda. Ten piłkarz ma taką cieszynkę. I tak się zaciął na... Tak. Lub Griezmann! A koło niego był Griezmann. A Pogba był głupi, bo mu nie podał. Ale trafiłeś bramkę. Dobra. Nagrywa się? Nagrywa. 10 minut nagrywamy. Oni znowu zrobili zmianę, a ja to, a tak to ja też mogę. Dobra, tak. Nie wiem, kogo wpuścić. A to ja sobie wpuszczę Lacazette. Lacazette wejdzie za Benzemę. To mnie już nie podoba mi się gra Benzemy. Zobaczymy, jak wygląda Lacazette, a jak Benzema. Widzicie? Karim Benzema. W niektórych momentach na filmikach wygląda tak, jakby mi się telewizor wyłączał. To jest tylko, że gra po zmianie tak wchodzi. I Paul Pogba. Paul Pogba będzie dośrodkowywał. A w tej akcji miał kto skończyć. To by było jak akcja Polska-Portugalia. Schneiderlin. Joko petarda! Dobra, teraz moja jedna z ulubionych cieszynek. Uhuhu. <laughs> To za to, że nie kupiliście mi traktorka. Już 70.